Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak zakończy się historia Konga w filmie Godzilla versus Kong, który oficjalną premierę ma jak na razie trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ale zanim odpowiem na to pytanie, to przywitajcie pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz co zrobić. Zwiastun filmu Godzilla versus Kong prawdopodobnie pokazuje, jak zakończy się historia Konga w filmie. Czwarty film ze świata MonsterVerse podkreśla, jak historia i postaci są podzieleni. W filmie zobaczymy dwie grupy. Z jednej strony mamy Team Kong, a z drugiej Team Godzilla, do której wy należycie, dajcie mi znać w komentarzach poniżej. Każda z grup będzie kroczyła inną ścieżką, która na końcu się połączy. Bazując na zwiastunach, ewidentnie Monarch i cała ludzkość widzi w Kongu herosa i jedyną nadzieję w ocaleniu ludzkości. Młoda dziewczyna dzieląca specjalną więź z Kongiem będzie współpracowała ze zwolennikami Konga, próbując mu pomóc w walce z Godzillą, który zwrócił się przeciw ludzkości z nieznanych na razie powodów. Bitwa na morzu wskazuje, że to Godzilla będzie inicjatorem walki. Nareszcie zobaczymy zakończenie trwającej wieki walki między tytanami. Film zabierze drużynę Konga w podróż ujawniającą tajniki wojny tytanów i prawdy leżącej za konfliktem potworów. Podczas misji we wnętrzu Ziemi Kong zdobędzie swój topór. Mimo że nie wiemy, jak zakończy się walka, to ten zwiastun prawdopodobnie pokazał nam, jak skończy Kong. Jak możecie zobaczyć na ekranie, Team Kong otoczony jest śniegiem. Gia mówi coś w języku migowym do Konga. Dalej widać, jak Tytan ma ich uwagę. Kolejne zdjęcie pokazuje Konga stojącego w ośnieżonej scenerii, patrząc na ludzi. Prawdopodobnie Gia żegna się z Kongiem po jego wygranej walce z Godzillą. Istnieje taka możliwość, ponieważ ta lokacja nie pojawiła się w żadnej scenie akcji z poprzednich zwiastunów. Wydaje mi się, że tak jest, ponieważ ta scena dzieje się na końcu filmu. Tutaj pojawia się niestety bardzo poważne pytanie. Dlaczego Gia i reszta żegna Konga otoczonego śniegiem? Dlaczego jego historia kończy się właśnie tam? Kong był przecież obrońcą Wyspy Czaszki. Jako samozwańczy król i obrońca chronił mieszkańców wyspy przed Skullcrawlerami. Wiemy, że Monarch albo Apex wywiezie Konga w łańcuchach, prawdopodobnie jako przynęta dla Godzilli. Jednak nie rozumiem, dlaczego Kong nie wrócił na wyspę. Być może ma to związek z wynikiem walki między tytanami. Być może wyspa Czaszki zostanie zniszczona na początku filmu. Wiemy, że Godzilla kontra Kong rozpocznie się na wyspie, na której Kong będzie próbował zatrzymać globalne zagrożenie. Wyspa jest też wejściem do Hollow Earth. Być może ludzie uważają, że wyspa jest zagrożeniem dla całego świata, dlatego zabrali z niej Konga i wysadzili wyspę w powietrze.
Wiemy, że z jakiegoś powodu tytani z całego świata będą przyciągani na wyspę Czaszki. Być może monarch będzie musiał podjąć ostateczne kroki w celu uniknięcia kolejnej wojny tytanów. To może wyjaśniać, dlaczego ludzie zabrali ze sobą Konga. Jeżeli naprawdę uważają, że on jest jedyną nadzieją na uratowanie świata, no to chyba logiczne jest, że przed zniszczeniem wyspy wezmą go ze sobą. Jeżeli tak się stanie, to Kong straci dom, więc trzeba będzie mu znaleźć jakiś nowy. Wygląda na to, że Kong z tropików przeniesie się w nieco chłodniejsze miejsce. Jeżeli Kong przegra z Godzillą lub Mechagodzillą, to monarch może go zabrać w tą lokację, aby mógł się w spokoju wyleczyć z ran. Odludne miejsce bez żadnych zagrożeń wydaje się przecież logicznym wyborem, prawda? Mnie natomiast ciekawi, którzy z ludzkich bohaterów zginą w filmie. Monsterverse przecież jest znane z uśmiercania protagonistów. Um, Joe Brody nie przetrwał nawet do połowy filmu Godzilla z dwa tysiące czternastego. Większość komandosów z Konga Wyspy Czaszki zginęła gdzieś w połowie filmu, a doktor Serizawa poświęcił się w Godzilla Król Potworów. Także na kogo stawiacie swoje pięć złotych? Piszcie oczywiście tam poniżej. No i oczywiście Team Kong czy Team Godzilla? Jak zwykle, chyba tego nigdy nie rozstrzygniemy. Na razie. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.